Wichrowe Wzgórze. Odcinek trzysta sześćdziesiąty. Po wyrzuceniu z rezydencji Songul trafia do opuszczonej chaty. Ogarnia ją gniew i pragnienie zemsty. Halil konsekwentnie usuwa ją z życia rodziny. Dręczony wyrzutami sumienia, zgadza się na propozycję Zeynep. Planują wyjazd do Francji i nowy początek z dala od Yeşilpınar. Wiadomość o podróży wywołuje panikę u Gozde. Kobieta decyduje się na sojusz z Songul. Chce za wszelką cenę zatrzymać Halila w kraju. Mimo narastających intryg, Halil i Zeynep przeżywają chwilę spokoju. Mężczyzna przygotowuje dla niej symboliczną niespodziankę i daje jasno do zrozumienia, że to ona jest jego jedynym domem.